Siemaneczko widzowie u mnie na kanale, zostawcie suba i lajka, żeby więcej was filmów i shortsów nie pominęło. Dzisiaj jest pierwsza część z... na w ogóle na moim kanale pierwsza część z snopków. Jak wyładowujemy snopki, jeszcze jeździmy po polach, tego nie nagrałem, ale może nagram, jak, jak będziemy rozładowywać, to mam jeszcze jedno pole, to nagram. Patrzcie, tam jest Ursus. Ursus sto dwadzieścia dwa, albo Ursus tysiąc dwieście dwadzieścia dwa, raczej Ursus sto dwadzieścia dwa. No więc zostawcie suba i lajka, żeby więcej was filmów i shortsów nie pominęło. Stóg już jest długi, a w tym roku chcemy mieć tysiąc snopków, więc może jeszcze dokupimy. Może dokupimy jeszcze snopki, bo chcemy w tym roku mieć tysiąc snopków, a sprasowaliśmy trzysta pięćdziesiąt nową prasą Masseya Fergusona. To jest dużo, jak trzysta pięćdziesiąt snopków. A kil-, ile pól? No za kilka pól jest tam. Chyba pięć, dziesięć pól, albo nawet dwadzieścia pól. dwadzieścia pól chyba. Więc widzowie, to jest na tyle mojego shortsa. Jeszcze zobaczymy się, ym, jak będziemy ładować na polu, albo na, chyba na tym polu jak będziemy ładować, bo to jest mniej snopków. No to jakieś tutaj jest dwadzieścia pięć snopków na tym polu, więc no tutaj nagram wam odcinek, jak będziemy je ładować na przyczepę. Może nagram. Tu jest właśnie Ursus. Taki długi jest stóg. Ta jest pełna przyczepa. Prawie peł-, prawie jeszcze pełna, nie jest pełna. Jeszcze trochę. Czy no nie pełna, tylko są snopki na nie załadowane. Tam jest mini, mini stóg, ale go nie pokażę, bo jest za daleko. No i co widzowie, <laughs> na tyle mojego shortsa lub odcinka. Więc nara.